Cześć! Nie wiem, jak będzie z odsłuchem, bo muzyka gra bardzo głośno, ale muszę Wam powiedzieć, że od wielu lat próbowałam y, wybudzić sobie chęć chodzenia na siłownię. Ale co poszłam na siłownię, to zrobiłam jakieś ćwiczenie, po którym miałam kontuzję. No i niestety chęci były odłożone na czas wyjścia z kontuzji. Ale jak to mówią, że na wszystko przychodzi czas i nigdy nie jest za późno na to, o to, żeby zadbać o tężyznę fizyczną. Powiedziałam, kiedy, jak nie teraz? Wczoraj nie ma, jutro być może. Czyli co? Kupiłam karnet na rok i przypięłam się do Piotra, mojego męża, który od dwudziestu pięciu lat chodzi na siłownię. Mówię, chodź, spróbujemy. Popatrzę, co tam znajdę dla siebie. Z początku była to tylko bieżnia i to na bardzo, bardzo wolnym tempie. Tempo z dnia na dzień stawało się szybsze, kalorie spalane coraz większe. No i rozejrzałam się dookoła, no może coś jeszcze, może jakoś uzupełnić te ćwiczenia. Hmm, zobaczyłam rowerek. No, spróbuję. Zobaczymy, czy będą bolały kolana, jak się będę czuła. Muszę Wam powiedzieć, że ogromną pomocą było to, że na uszach miałam zawsze dobre szkolenie, dobry wykład Michała Wawrzyniaka i wspólnie idziemy tą drogą do sukcesu, do bycia ekspertem. Po zwykłym rowerku przyszedł czas na urozmaicenie. Znalazłam rowerek siedzący z nogami do przodu. W pewnym sensie pomyślałam, przecież w ogóle tu nie czuć wysiłku. O co chodzi? Dlaczego ten rowerek ma spełniać jakieś swoje zadania? A Piotr mi wytłumaczył, że w tym momencie, kiedy siedzimy na rowerku w pozycji kąta dziewięćdziesięciu stopni, pracują zupełnie inne mięśnie. Okazało się, że w przeciągu dwudziestu minut można spalić następną stówkę. sto kalorii na bieżni, sto kalorii na zwykłym rowerku i sto kalorii na rowerku siedzącym. W mojej drodze do perfekcji bycia ambasadorem Dynamiki Bogactwa pokonuję następne bariery. Do zobaczenia.